Prezydent Ukrainy w swoim wypowiedzi powiedział, że państwa Zachodu powinny prewencyjnie uderzyć w Rosję. Ja rozumiem, że chciałby, aby cały świat włączył się w wojnę, walczył z Rosją, ale to, co zaproponował, może się skończyć po prostu trzecią wojną światową. Byłoby to niebezpieczne i mogłoby doprowadzić do eskalacji na niespotykaną skalę. Dotychczas broń jądrowa była użyta raz w historii przez Stany Zjednoczone. Użycie jej na masową skalę przez państwa, które ją posiadają, mogłoby się skończyć tragicznie. Dlatego nie możemy tak łatwo rzucać słów na wiatr, ponieważ sytuacja naprawdę w każdej chwili może eskalować. A taka eskalacja może się skończyć dla wszystkich tragicznie.